Siemanko, witajcie. Kolejny materiał z newsami. Na wstępie bardzo chcę wam podziękować za odbiór Heroesów, bo kurczę, jestem w szoku, dzieje się tak, tak dużo wyświetleń, tak dużo komentarzy. Naprawdę jestem, jestem w szoku, że, te, że tyle się tego dzieje. Ale też fajne jest to dla mnie, daje mi to tutaj yy, jednak pewność, że to była dobra decyzja z tym powrotem na YouTube'a. I co? Zaczynamy z newsami. Mamy trochę newsów dzisiaj. Yy, parę dni temu była konferencja, w sumie przedwczoraj była konferencja Paradoksu, więc zapewne większość newsów będzie związana właśnie z tym wydarzeniem. Ale zanim o Paradoksie, to jeden mały krótki news. Yy, Po szesnastu latach dostaliśmy krótką, co prawda, bo krótką, yy, zapowiedź kolejnej części Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi. Był to bardzo krótki teaser, który został wrzucony. Z tego tylko co wiemy, no to wiemy, że będą wydarzenia z najnowszej, czyli z Dragon Ball Super, ponieważ Songo ewoluuje do tej niebieskiej wersji, czyli tej ich najwyższej. Super nie oglądałem, więc ciężko mi się wypowiedzieć i fajnie jest zrobione to, że na samym końcu tego zwiastuna widzimy, że jest narysowana postać, ale tło całe dookoła wygląda na takie wygenerowane dosyć realistycznie. Więc to będzie dosyć ciekawe. No, zobaczymy, co więcej nam pokażą. Oczywiście wiadomo, że dostaliśmy tylko teaser bez żadnego gameplayu, no bo po co gameplay? Ludzie żyją samym, samym tylko i wyłącznie teaserem. Na pewno jest duży szum teraz wokół tej części, bo dużo ludzi czekało na bardzo dobrą grę z Dragon Balla. Wiadomo, że Xenoversy były takie średnie, Kakarot był całkiem okej, więc tutaj może być coś dużo, dużo, dużo ciekawszego i mam nadzieję, że tak będzie. Fani Hogwarts, Hogwarts Legacy na P S cztery i Xbox One, czyli na poprzednią generację, będą musieli jeszcze poczekać. Twórcy zapowiedzieli kolejną obsuwę i premiera ma być piątego maja dopiero. I tutaj przeczytam fragment wypowiedzi ze studia. Jesteśmy przepełnieni wdzięcznością za reakcję na Hogwarts Legacy od fanów z całego świata. Zespół ciężko pracuje, aby dostarczyć jak najlepsze doświadczenia na wszystkich platformach i potrzebujemy na to trochę więcej czasu. Hogwarts Legacy ukaże się piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na P S cztery Xbox One. Co to może oznaczać? Oznaczać może to ni mniej, ni więcej, że jest problem z optymalizacją. Będą jakieś cięcia na pewno w odniesieniu ilości uczniów, Tutaj dużą, dużą kwestię na pewno będzie grać optymalizacja i pewnie tą optymalizację teraz tłuką, żeby ta gra była jakkolwiek grywalna i to jest kolejny przykład tego, co zrobił Cyberpunk, że wydaliśmy tą grę za szybko i jakoś po tym Cyberpunku wszyscy boją się wydawać takich niedopeł- niedokończonych, niedopełnionych produktów. W sumie to bardzo dobrze dla nas, dla graczy, no bo wiadomo, warto mieć dobry produkt niż takie ochłapy. Dostaliśmy wymagania sprzętowe na P C do bety Diablo cztery. I wygląda na to, że ta gra pójdzie no praktycznie na wszystkim, bo jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, jeżeli chodzi o procesor, no to mamy Inter, e, Intel e, i-Core i piątkę drugiej generacji, rozumiecie, drugiej generacji, albo A M D F X e, osiem tysięcy sto. Naprawdę są słabe, słabiutkie procesory, a grafika G T X sześćset sześćdziesiąt albo A M D Radeon R dziewięć dwieście osiemdziesiąt. Miałem R dziewięć i to było, o Jezu, bardzo dawno temu. RAM osiem giga i czterdzieści pięć giga na dysku. Jeżeli chodzi o zalecane, to i piątka już czwartej generacji i A M D chyba tutaj jest Ryzen, Ryzen trójka tysiąc trzysta X, więc bez problemu. Co do grafiki G T X dziewięćset siedemdziesiąt albo Radeon R X czterysta siedemdziesiąt, czyli też nie są to najnowsze karty. Patrząc na to, że większość użytkowników na Steamie ma G T X dziesięć pięćdziesiąt, to bez problemu sobie pogracie. szesnaście giga ramu, szesnaście giga ramu moim zdaniem jest od wielu lat standardem, jeżeli chodzi o grę w Full H D, także tutaj bez jakichś tam większych zaskoczeń. Czekam, oczywiście, czekam na, na to Diablo, na tą betę, na pewno nagram wam fragment z tej bety i pokażę wam, co tam, co tam w trawie piszczy przy tym Diable. Mam informację od dziennikarza, który się nazywa Richard Lewis. Yy, dostaliśmy od niego informację, że Counter-Strike Global Offensive dwa jest w produkcji i trafi na rynek szybciej niż się może nam wydawać. Yy, co więcej, w, w źródła dodatkowe podają nam, że w siedzibie yy, Valve pojawili się najwięksi progracze C S G O w celu potestowania tej nowej wersji. Czy tak było, czy tak nie było, to jest bardziej w kwestii plotek. Czy nowy C S jest potrzebny? Wydaje mi się, że to już chyba jest pora na nowego C S-a. Głównie ze względu na to, żeby trochę odsiać yy, Tych wszystkich yy, graczy, którzy tam nie, może nie ogarniają, ale którzy bardziej cheatują, tych, którzy, którzy byli cięższy do namierzenia. No i plus na pewno grafika by się mogła przydać trochę lepsza. Yy, zobaczymy, co z tego wyniknie. W sumie ja w C S A gram bardzo sporadycznie, czasem mi się tam uda pyknąć, ale C S jest, no, jest grą, która praktycznie zawsze, jak wejdziecie sobie na SteamDB, jeżeli chodzi o graczy, którzy są w danym momencie, to jest zazwyczaj okolice miliona, ponad milion, półtora miliona. Także pojawienie się nowego C S A będzie naprawdę wielką premierą. I kurczę, w sumie czekam. Zobaczymy. Jeżeli się coś będzie więcej pojawiać, na pewno dam wam o tym znać. Humble Bundle. Bardzo znana strona dla pececiarzy. Pakiety. Mamy tam pakiety kodów do Steama w całkiem okazjonalnych cenach. Jest coś takiego jak Humble Choice, gdzie mamy tam pulę dwunastu kluczy, dwunastu gier i z tych dwunastu gier wybieramy dziesięć, które nam odpowiadają. Zazwyczaj tam są trzy takie duże hity i reszta takich gierek troszeczkę mniejszych. Swego czasu jak yy, używałem, to raz był taki bundle, że była trylogia Spyro, trylogia Crasha i Call of Duty World War dwa. Jest duży bundle zawierający tam siedemdziesiąt parę gier za sto trzydzieści złotych. Yy, I najważniejsza rzecz. Wszystkie te pieniądze idą na ofiary trzęsienia ziemi w Turcji. Czyli jest to szczytny cel. I dostajemy całkiem sporo gierek. Yy, wiadomo, część jest takich malutkich, część jest większych. Z gier, które warto napomnieć. No to na pewno Euro Truck Simulator dwa, na pewno Ghost Runner, Mount and Blade Warband, Payday dwa, System Shock jedynka ulepszona i dwójka, X COM dwa i Gotham Knights. Także jeżeli chcecie pomóc i dodatkowo dostać trochę kodów, myślę, że warto zaryzykować, warto to zrobić. Dlaczego by nie? Kurczę, fajna sprawa. Studio Telltale. Bardzo znane studio, w sumie ogrywam teraz na kanale, w piątek kolejny odcinek, przypominam. The Walking Dead Final Season. Ci twórcy odnośnie Wolf Among, Wolf Among Us dwa. Bardzo czekam na tą gierkę, ta gierka jest dosyć długo w produkcji. Dostaliśmy informację, że ta gra będzie nie, wy, nie wyjdzie w tym roku, wyjdzie w następnym roku i tak już od paru lat w sumie od dwa tysiące dziewiętnastego dostajemy co rok informację, że ta dwójka wychodzi i znowu dostajemy, że yy, tak nie będzie, ale dostaliśmy za I G N informację, że gra jest yy, przeniesiona na Un- Unreal'a piątkę i mamy wypowiedź yy, prezesa Telltale, którą przeczytam wam.
Jeśli wydalibyśmy ją w stanie niegotowym, gracze by nas rozszarpali. Oczekiwania są bardzo wysokie i by je spełnić, potrzebujemy czasu. Chcemy być z tego dumni i wiedzieć, że wypuściliśmy najlepszą grę, jaką będziemy w stanie zrobić. Coś na podobie Hogwarts Legacy. Znowu mamy ten case Cyberpunka, że kurczę, robimy grę, ale chcemy ją zrobić bardzo dobrą, więc dajcie nam jeszcze chwilę czasu i ją wam dowieziemy. No i myślę, że warto poczekać. Na pewno yy, druga część może być bardzo, bardzo fajna. Jedynka bardzo mi się podobała, więc dwójka, kurczę, nic, nic tylko czekać i grać. Teraz troszeczkę o tej konferencji yy, Paradoksu, która się odbyła. Dostaliśmy oprócz masy D L C-ków do Crusader Kingsów, yy, do Stellarisa, do Europy Universalis czwórki. Dostaliśmy trzy dosyć ciekawe gry. I co ciekawe, te gry będą na premierę w Game Passie, więc posiadacze Xboxów i P C-ów z Game Passem na pewno będą zadowoleni. Pierwszą z tych gier to jest Lamplighters League. I to jest gra taktyczna. Turowa gra taktyczna osadzona w świecie takich poszukiwaczy, sekt. Kurczę, wygląda bardzo, bardzo fajnie. Ja lubię takie taktyczne gierki w stylu X COMu, więc na pewno jestem zaciekawiony i na pewno czekam. A jest, kurczę, jeżeli ja ją jeszcze dostanę z Game Passem w premierę, biorę to. Na pewno warto sobie tą grę yy, wziąć pod uwagę, może być naprawdę dobry tytuł. Yy, druga rzecz. Yy, gierka, która się nazywa Life by You. I Life by You dostaliśmy tutaj taką wstępną, po prostu wstępny zwiastun. Wielka premiera będzie dwudziestego marca. Znaczy premiera, wiadomo, zapowiedź, tak? Taka oficjalna. Yy, wszystko wskazuje na to, że to będzie bezpośrednia konkurencja dla Simsów. I kurczę, E A może się trochę czuć yy, może nie tyle zaskoczone, co zagrożone, bo już jedną markę, czyli Cities Skylines, SimCity, yy, Paradox zjadł mu. Co prawda trochę z winy E A, ale to mniejsza o to. Yy, przy tym teaserze wygląda to całkiem, całkiem, całkiem ciekawie i mogą to być naprawdę dobre Simsy. Yy, zobaczymy dwudziestego marca, co nam pokażą. Na pewno w newsach wam powiem, jak tylko będzie ten, ta większa zapowiedź. Co tam się wydarzyło. A największą zapowiedzią tego paradoksowego wydarzenia yy, było ogłoszenie, wiadomo, że w for- formie teasera, tak? Yy, drugiej części Cities Skylines. Po ośmiu latach yy, masie D L C, które Paradox stworzy. W ogóle Paradox jest fanem D L C.
Nie wiem, czy to zauważyliście, jak mamy, załóżmy, Hearts of Iron, który uwielbiam. I do tego do, mamy masę D L C-ków. Naprawdę, żeby je kupić, to trzeba furę siana wysypać. Chora sprawa, ale bardzo, bardzo lubię. Yy, kurczę, co nam, co nam przyniesie te Cities Skylines? Za dużo jeszcze nie wiemy. Wiemy tylko, że ta gra wyjdzie w tym roku. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wyjdzie na P C, Xboxy i P S pięć. I oczywiście ta gra będzie w Game Passie. Czekam, bo pierwsze Cities Skylines trochę się bawiłem, nie jestem fanem w ogóle City Builderów jakoś tak mocno. Bardziej wolę strategię typu, czy to turowe jak Heroesy, czy to w czasie rzeczywistym jak Company of Heroes, które już niedługo na kanale. Bardzo chcę to wam przypomnieć, w sumie może nawet ogłosić. Niedługo Company of Heroes będzie na y, kanale. Także Cities Skylines może jaki taki, wiecie, materiał taki do rozluzowania, do takiej, wiecie, pobawienia się trochę. Kurczę. Jestem bardzo ciekaw. No i moi drodzy, to na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że ten dosyć krótki materiał bardzo wam się spodobał. Yy, wiadomo, suby, dzwonki, lajki, bardzo mile widziane. Yy, w komentarzach dajcie znać, yy, czy czekacie na Tenkai Budo i na, czekaj, na Dragon Ball Tenkai Budokai Tenkaichi. O. W końcu to powiedziałem. Yy, albo na któreś z tych gier Paradoksu, bo naprawdę robi się bardzo ciekawie. Xbox, yy, mimo że nie było żadnych... Nic nie wskazywało na to, że to może być taki rok Xboxa, wszystko teraz wskazuje, że tych premier jest tu całkiem sporo. Więc kurczę, kto wie, może być całkiem, całkiem ciekawie, całkiem sympatycznie. Także jeszcze raz się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.